Hej, cześć, witam was kochani bardzo gorąco i bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy Farming Simulator dwa tysiące trzynaście. Tym razem z nami są na y, tym y, odsłuchu y, Damcio,
Dzień dobry.
Damin
Ten ma za...
Dzień dobry.
i, wu, i wujek ze, ze Spajkich.
Dzień dobry.
A gra z nami Chmielu Chmielosław.
Siema.
No.
Ja chciałem grać, ale modów mi nie dał.
<laughs> Nie płacz.
Co za żywo.
<laughs> No. A jak widzicie, ja jadę Zetorem po pracy do Mariana zapożyczyć ją.
A Mariana dalej nie ma.
Był na ostatnim odcinku, ale wczoraj był.
Był wczoraj.
A.
No teraz to na, przez najbliższy, do najbliższej niedzieli go nie będzie.
To jak ty tam sobie nagrywasz, to ja sobie zrobię mapę.
Co sobie zrobisz?
Mapę robię.
A mapę.
Mapę robisz?
Lubisz to, lubisz. Jest jutro o piątej pobudka.
Wow, a ja o siódmej.
No słodko.
A ja o dwunastej.
A ja o szóstej.
<laughs> Ja o dwunastej.
Pójdź wami.
No ja o piątej będę roboty na szóstą.
A ja mam ferie.
A ja będę miał ostatni ferie, a wy już, ty już będziesz chodził do szkoły i u...
Też bym chciał.
Kiedy ty masz ferie?
No to co? No
Ja mam od
Mnie
już mam ferie.
piętnastego lutego.
też ostatnie ferie mają.
Ja miałem w zeszłym roku ostatni.
Ja będę miał teraz z Krzysiem Ślązokiem, będziemy siedzieć i nagrywać.
No, jak, jak ferie spędzić?
Tak, na, na pewno.
Jak będzie Lufty, to będziemy ten.
Ja, jak, jak, jak spędzają ferie youtuberzy? Siedzą i nagrywają. <laughs>
Dokładnie, bo to jest jedyny czas, kiedy nam mogę nadrobić.
Minecrafta będziesz nagrywał?
Dokładnie.
Co?
Minecrafta będziesz nagrywał?
Oczywiście dwadzieścia cztery przez siedem przez dwa tygodnie.
A dlaczego tu jest rozłożony ten...
Czyli dwadzieścia cztery na czternaście.
Dokładnie.
Kto ostatnio, kurna, używał to, tej pracy? No nie złożył jej, nie?
Nie
Nie wiem, ja tam z wami nie
A,
byłem tam chyba.
gram.
mam ci powiedzieć, kto używał?
Ja chyba.
No.
Fajnie.
<laughs> I rozłożo rozłożono, ale no, złożono przecież była.
Nie powiedziałbym.
Ale tu psy szczekają.
A czym?
Bo złodziej przyszedł.
Na czym? A no szczek, szczekiem, no. No czy mają szczekać, no? Gębą chyba szczeka się, no nie?
No ja tam nie wiem.
<laughs> Ja nie wiem, czym szczekają.
No to ja już nie wiem, nie pytałem. No i od razu będziemy belki na przyczepę ładować. Taką, takim trik.
Żeby było łatwiej.
No żeby potem nie, nie dupcyć się dwa razy z tym samym, no nie? A to będziesz chciał, musiał mi odbierać przyczepę jedną. Bo sześćdziesiątkę musiał sobie wziąć i będziesz odbierał mi.
A ja Z W.
No cześć. <laughs>
On powiedział, że dwu to ja akurat chciałem, nie?
No nie, Chmielu. Będziesz odbierał mi.
No.
Bo będziesz musiał przyczepę wysypać do krów i przywieźć mi, bo druga, na drugiej pszenica jest.
No.
Z W.
A ta pszenica raczej pójdzie po ten, na sprzedaż. Ale to w następnym odcinku jak się żmijkę zakupi do tego.
Bo pożyczy.
Albo później. Nie no, zakupi się no. I tak musimy mieć, bo przecież gdzie to będziemy trzymać.
No a następną maszynę, jaką będziemy chcieli zakupić, to prawdopodobnie Homler do buraków.
Dobra, opowiem wam bardzo suchy suchar.
Nie.
Oho, uwaga, dawaj, słyszysz.
Policjant prosi kierowcę o prawo jazdy. Kierowca odpowiada, a oddaliście w końcu?
<laughs> Ja.
Ej, to nie było śmieszne.
To było głupie.
To było idiotyczne wręcz bym powiedział.
Dobra, tam jest mi zimno, nie mam swetra, moje czoło ma pół metra.
No to teraz to żeś dojechał jak Hanka w kartony.
Kurde, znam, znam osobę, która tak mówi, że ma wysokie czoło.
Jestem już.
Ej, to dzisiaj nie mówi, że ma się wysokie czoło, tylko wysokie mniemanie o sobie.
To we mnie ty.
Taka blondyna.
Nie znam. Wysuń zaczep.
Albo dobra, dlaczego łąka jest mokra?
Aby klapę i przyłącz... Ło, ale skoczyło. Zamontuj podajnik. Zamontowałem.
siedem jeden wygrywają Izaki.
No. Zdejmij podajnik, opuść podajnik. K. Podajnik opuszczony, opuszczony. Dobrze. Tak, tylko ja bym chciał sobie zmienić burty, bo te to trochę tak słabo. O, te. To trochę za wyszło.
Ej, dobra, ej, to was na pewno rozkurwi.
Oho.
Dawaj.
Jeśli rodzic albo dziadek jest przodkiem, to czy dziecko albo wnuk jest tyłkiem?
Myślę, że to pytanie jest zbyt ciężkie, żebym ja mógł na nie odpowiedzieć.
I takie suche trochę.
Takie dwa na dziesięć.
No, w porywę do dwunastu.
Pomyśl o trochę najlepszych sucharach.
Myślę, że takie dwa na dziesięć.
No nie wiem, myślę.
Dobra, pr praca włączona.
Powinieneś uczyć się od najlepszych.
Na dwójce powinienem dawać radę pracować chyba.
Bez problemu.
Nie na jedynce. Muszę, bo za szybko. Joch, tu będą belki zachrzaniać!
O kurwa.
To jest chyba chmielu posiałeś.
Pracownika puść.
Patrz, co tu się dzieje.
Nie.
W powietrze leci belka. <laughs>
To moje zgrabienie to było, haha.
Dobrze, że rolki nie robimy, bo tu byśmy się w belkach byśmy się chyba zaciupciali.
Dobra, to jest bardzo fajne z Hanką Moskowiak. Co ogląda Hanka w niebie?
Aha.
<laughs> Siedzi w kartonie.
Kartony.
Nie, ale co ogląda Hanka w niebie?
Kartony.
Cartoon Network.
<laughs>
Wow!
Ale pojechałeś jak Hanka w kartonach.
No.
To było chore.
Taki suchar, że aż to.
Wie, wiecie ile procent mam już na przyczepie?
Ile?
Nie przejechałem dobrze jednego tego. A nie, nie wiem, ja mam
<laughs>
czterdzieści procent już.
Po dwa pasy gdzieś robią.
Easy.
Całego.
Ale nie wiem, czy jeden będzie.
Trochę za, szerok, za, za szerokie te pokazy są.
Tak kazałeś, tak robiłem.
No to dobrze. Przynajmniej się słuchasz, Chmielu. Nie tak jak niektórzy.
Na przyszły raz się nie będę słuchał.
Ej, Chmielu, nie przesadzaj. Co tam nie dodałem, bo w słupa przyrżnąłem, a nikt nie widział, dobrze.
Nie.
Nikt nie widział, ale teraz wszyscy wiedzą.
Halina, mam zawał.
Ha, ha, Halina.
To by nie powinno być Halina.
Mm.
<laughs> Boże, mam zawał.
Boże, mam zawał. A ty, Chmielu, chcesz dostać z tego? Z kapcia w ten?
Nie chodzi mi o to, co ty myślisz teraz.
Chmielu już dostał, więc wiesz.
Nie dostajesz kapcia.
Ale za, za to dostał ten, z plaka od dziewczyny.
Z kozaka.
Walić blondynkę.
<laughs> Nie dost... Ej, nie dostałem z loczka, dostałem skarpetki.
<laughs>
<laughs>
Sandała.
<laughs> Ja.
Dostałem sandała w skarpetkach.
Prawdziwy Polak.
No, sandałki do skarpetek.
No właśnie.
I to jeszcze białe muszą być.
Polecam.
Kolory jak?
No.
Białe, żeby nie były inne, bo to inaczej głupio wygląda.
E, sto procent mam.
Co tam było?
Już.
Ja.
Chciałem panu powiedzieć, że przydałoby się tu pod, pod, podciupnąć.
Jadę.
Ciągnąć jesteś może chmielu.
Ty! Bo się odwinę.
Co zrobisz?
Uuu, tego to bym się bał.
Stracisz zęby.
Podjadę trochę do przodu, żeś tu... Trochę masz belek na zaczepie, ale to się nie martw.
Ja mam zęby wszystkie jeszcze.
Jeszcze.
No ty nie.
Dobra, to ja se... A, jedziesz?
Ja też mam.
Mama. Ci podczypię. No, czego myszka nie działasz? No, działasz.
Nie lubicie.
Trochę mi laguje coś.
Właśnie widać.
Panowie, ja ze dwu na chwilę.
Dawaj tu tak jakoś, dawaj, no. Dawaj, dawaj, co, ci ciofniesz? Ciofaj, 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 ciofaj. No, ciofu.
Ciofaj.
Ło! A że belki wydupcył w kosmos. Ej, no myszka mi trochę laguje coś.
Głową dostałeś. W głowę dostałeś.
Ej, no chyba jednak muszę zostawić ten. Ten podajnik muszę odpiąć. B, wyjmij nadmiar kostek. Schowam ten podajnik, bo to, to, to jednak yy, niepotrzebny będzie ten.
Ty?
No.
Takie głupie pytanie.
O, uwaga.
Dobra, nie. Myślę, że Jo- znowu ten New Holland mi się stracił.
Nie. Ja prasuję normalnie jednak.
Nie zbierasz?
Nie, bo po prostu laguje mi strasznie, nie wiem dlaczego. I pojadę na szybszym biegu, to szybciej będzie szło.
A ja się tam przywiozę przyczepę już.
No, a przyczepę już się tam bierze, weźmie i się będzie... zbi- To zostaw przyczepę, to z tym ciągnikiem to ja będę zbierał w nim od razu.
No. Jakie bo laga mam?
No właśnie, strasznie przelagowuje gdzieś tu, nie wiem dlaczego. Co Spajki ciekawego powiesz?
Nie jest gra w C S A.
O, no.
Jaka ranga?
Silver sześć.
Kto gra w E T S A?
O, W T S a, to też bym powiedział W T S a.
No, możemy pograć.
Jestem.
Dobra, jest, ja jestem w Szczecinku.
W Szczecinku?
W Szczecinku?
Gdzie to?
No jest. No, Szczecin się mówi, ale ja mówię Szczecinek.
Mhm.
To Szczecin chyba.
No właśnie.
O nie, what the fuck?
Ja mówię Szczecinek, zamiast Szczecin.
Bo, Szcze... Bo Szczecinek jest też taka miejscowość.
Jest taka miejscowość, no Szczecinek.
Jest chyba.
Ale to jest taka...
Ale to musisz mieć...
To jest taki mały Szczecin.
Nawet sprawdzę.
No jest.
Musisz mieć tą, tą Poland Rebuilding taką, tą, tą.
Jest. Kur! Jaki ja jestem debil!
No to to nie powiem, że nie.
No.
No to mi każdy wie.
No.
Co żeś zrobił?
Siał kukurydzę.
Takie miasto jak Szczecinek.
Tak?
Jest.
Serio?
No.
Tak.
Brawo.
Widzicie, co ja umiem?
No to już się kukurydzę, no.
Koło to
Dobra, pół pola zostało.
Ja ostatnio u Aloka jęczmień siałem zamiast pszenicy.
Szczecinek jest koło Drawskiego Parku Narodowego.
Mhm.
Pozdrawiamy ludzi, pozdrawiamy ludzi ze Szczecinka.
Tak, pozdrawiamy ludzi ze
Luffy,
Oczywiście.
Szczecinka.
sobie te...
Pewnie nikt nie ogląda, ale spoko.
Nie no, pół pola to zaseję burakami.
No dobra, no to chyba, że tak zrobisz.
Bo tak tego zostało mi to obok błota, no to.
Dobra, git. Dobrze, że chociaż na tyle ogarnął, no nie?
<laughs>
No, że nie zasiał całego pola i o, czemu tu jest kukurydza?
Kurde, ile belków, Jezusie.
Jezus Maria, Magda Gessler.
Nie wiem dlaczego, bo co?
No ja zaraz.
Chmielu, ty zaraz tu dawaj ten. Dawaj widły i lecimy.
Co?
No z widłami przecież będziemy to zbierać.
Co?
No tak, przecież nie, co? Magicznie same wpadną ci na przyczepę?
Nie.
No.
Z W.
Widły, weź jak wielu widły i to swoimi mięśniami zacznie ładować.
Chciałbyś takie.
Tak, jasne.
Chmielu, puszczaj pracownika tam.
Już.
I leć po widły.
Spokojnie.
Bo pół, pół pola zostawię na razie jeszcze do sprasowania. Na razie tylko chcę część tu zebrać, bo może część będę rolował, ale zobaczymy ile wyjdzie, jak będziemy zbierać, no nie?
Bo kij go wie, ile tu w ogóle będzie tego wszystkiego, no nie?
Trochę tego jest.
No tak, dokładnie.
Już takie. Tak.
Bo kurde, no na pewno się przydało, żeby robić pasza, no nie? A teraz na zielono chciałem, żeby obornika więcej się narobiło.
No.
Żeby po żniwach było co wywieźć. Aha. Mamy wjazd na odcinek.
U kogo?
Słodko.
U kogo?
U Damina.
I kogo siostra? A dobra, to nie siostra.
No, ja se go zmutuję w razie czego, tak na wszelki wypadek.
<laughs>
<laughs> Nie będziemy mu robić, nie będziemy mu robić siary na odcinku.
Żeby nie było.
A ty czemu mi że widły zarąbał? A ty jesteś chłep.
Ja się...
A że ci tak stado murzynów w porze obiadowej.
Nie. Bo nie mogę dziś jeść.
Tak. No, bez przesady. Gdzie to są jakieś widły?
U Mariana.
Kurde, widły ukradli, no kurde, jakie jaja. Wszystkie widły pozabierali, no. Człowiek chce widły, to nie, bo pozabierali, no.
Fajnie tam u niego się bawią.
Gdzie, u kogo?
Do tego Damien, do tego, co u niego ten.
Tamiego.
Darmina?
No.
Dlaczego?
Bo na, na niego krzyczał chyba.
Chyba opierdziel dostaje.
Mm.
No dobrze, dobrze.
A co ty tu robisz? Nagrywasz? Skończ z tego komputera, oceny trzeba poprawiać.
Z ocenami.
Uuu. Chmielu, podjeżdżaj.
Dobra.
Mogliby wymyślić... E, Z wyłącz! <laughs>
Co, zbierał automatycznie?
Tak.
<laughs> Nie.
Nie, dalej zbiera automatycznie.
A wyłączone jest?
Jest. Okej. O. <laughs>
Ej, no belkę teraz mi zostawiło. Stój, e, ręczny.
Pokaz.
Bo ona ma to coś, czego jest dobrze znaną.
Jeszcze jeden by się przydał, żeby podjeżdżał.
No, ty się przyda do podjeżdżania, bo tak to słabo.
Jakbym miał mody, to bym podjeżdżał.
Podjeżdżał.
Dobra, cicho. O kurde.
Co? A ty sypałeś to do krów?
No?
Gitara.
Ej, no coś mi zlagowało. Nie w ogóle myszka mi nie chce działać, jakby przerywała mi.
Może myszka ci się odpięła?
Jak mi się odpięła?
Albo myszka ci robi.
Albo myszka mi robi w ciula. Zobaczymy, czy w C się będzie robiła ciula. Trzeba się sprawdzić.
Będziesz, będzie ruszał myszką w prawo, na w lewo będzie szła.
No właśnie, to będzie trochę bieda, no nie? <laughs>
Troszeczkę.
Ej, no to teraz, no. No ale nie wiem, co się dzieje.
Ej, kurde, gdzieś widło.
Zobaczymy, ile będzie, jak to wszystko zbierzemy, no nie, Chmielu?
No.
Bo tak to zaczniemy. W przyszłym odcinku będę układał belki na przyczepach w takim przypadku.
Wow.
Czyli coś, coś, co ja uwielbiam.
Tamte belki, belki tak też zostały rozwalone przez Mariana.
Ty uwielbiam.
No właśnie.
I uciekł.
Marian przyjdzie i znowu rozwali.
No a to... A ja wiem, czemu mi myszka zacina, bo na drugi monitor przechodzi.
A.
No widzisz. Wszystko mamy? Peł, pełno już jest?
Nie. Panie, jeszcze jedna, albo dwie warstwy.
Jeszcze. Jedna chyba tylko wejdzie. No jedna tylko wejdzie. Bo ona ma... No Chmielu ucieka mi.
Mam takie teraz głupie pytanie, gdzie są moje widły?
No ja wiem, gdzie ty coś wsadził.
Zgubiłeś.
Ty, ale serio?
No zgubi... Po prawej stronie tam są. Chyba wszystko już. No bo i nie.
Tak.
No, nie wejdzie więcej.
To jedź. Ja idę zobaczyć na moje traktory.
Dobra. Jadę.
Jaki ćwierć robi obijaki? No. A sieje buraki?
No gdzie kukurydza?
Nie, buraki sieje.
Ej, no zostawiłem, żeby były wbite te widły i mi się ten.
Eee, krowy mają... W sumie obornika, obornika ma trzydzieści pięć ton.
Mało.
No. E, koryto trawa pięć, trzy, cztery.
Bo, będzie, bo będziemy turem to ładować na dwa rozrzutniki. Bo się weźmie wtedy tego Spajkiego. No nie, a Spajki, miejmy nadzieję, że będzie dosyć szybko ładował to. No, o, no to właśnie, to damy radę.
Ja oczywiście, ja wszystko szybko robię.
A, a drugi rozrzutnik jest u Mariana, to i tak ludzie od Mariana pożyczymy, nie?
Ale po co Marianowi te rozrzucia, jak taka mimo...
On chce ode mnie kupować obornik.
Tak, kupywać jak my mamy prawie na swoje.
Ale wiesz, jak będzie sto procent wydajności, czy tam sto dziesięć, no to będzie, no nie?
Kurde, to tak, ale zrób taką wydajność.
No nie ma problemu. Trzeba mieć tylko rolki i kiszonkę, no nie? I, i mieszać cały czas.
A macie kiszonkę?
Nie mamy, ale będziemy dopiero robić. Znaczy to też jest, jak będziemy Homlera kupywać, no nie?
No.
To będziemy od razu też kupimy sobie do robienia kiszonki tego. No. Jak on tam się nazywa? Yy, ten kombajn, no nie? Sieczkarnia, o.
Taki ruski.
No, nie, Fort, tego, Fortschritta to, Fortschrittowską.
Skąd jedziesz to? Dobra.
Tu dalej nagrywać?
No.
No.
Tak.
Już by chciał, żeby się nie nagrywali, no patrz jaki.
Już by chciał widzieć.
Nie, bez słuchawki zamawiałem.
O, następny.
O, słuchawki? Jakie?
Co?
Jakie?
Eblu Cobra.
Co to jest? Nie znam.
Też nie jestem.
Tam wam linka. Nie będę mówił z jakiej strony, bo będą mówili, że się sprzedałem.
To się w ogóle sprzedałeś.
Że się w ogóle sprzedaliśmy wszyscy.
My się nie sprzedaliśmy.
Dlaczego?
Wiesz.
Ja się nie sprzedaję nikomu.
A powiedz na jaką literę.
Dałem linkacza.
Aha, nie znam tej strony nawet.
Ja też nie.
Ruska jakaś.
Nie, Polska.
Aha.
Ja stąd wszystko zamawiam.
No ja akurat nie, ja zamawiam tam gdzie najtaniej.
No tu właśnie nie są drogie rzeczy.
Wyglądają jak krakeny, to jest podróbka krakenów jakby.
No prawie.
<laughs>
Pewnie gorsza jakość dźwięku tylko.
No.
No.
Mój kolega ma, jest dobry.
Za ile kończymy?
Odcinek?
No, po się Krzysiu
To możesz iść.
Na razie.
Za niecałe dziesięć minut. Krzysiu, Krzysiu się stęsknił?
Zadałeś się.
Chyba tak.
Ale Krzysia nie ma nigdzie, chyba że ślepy jestem.
Ale pisze do mnie na tym, na Facebooku.
Ale na T S-ie siedzi jednak.
Ja tam na swoim kanale.
Pewno.
Podjeżdżaj do góry, Chmielu.
No.
Nie wiem, czy tak dużo byle, belek tych wyszło.
Mało jest.
To nie wiem, czy wszystko jechać, czy jak? Jak uważasz?
Dobra, czekaj, zobaczymy jak to dozbieramy.
To ona, bogini C S A.
Jak ci powiem, przydałoby się teraz...
To jest boginią C S A.
Ja.
Nie powiem. <laughs> Cześć Luftikowa.
No, Lufty, kurde, Gold cztery.
Luftikowa.
Pikowa. Ja.
Lufciakowa.
Chmielowa.
Kurde, zminimalizował mi się ten.
Lufciakowo.
Lufciakowa.
Chmielowa.
Lufciakowo.
Chmielowa.
A z drogi, żeś wziął tę, tę kostkę, co tam leżała?
Papa Chmielowa, zapraszam.
Dobra, to ja chciałbym się pożegnać oficjalnie ze wszystkimi.
Dlaczego?
Nara.
Bo lecę do Krzysia Ślązoka nagrywać.
Sprzedał się.
Nagrywaj bez nim?
No.
Co?
Idę do was.
Co bez nim nagrywał?
L S A piętnastkę.
Uuu, my friend, to pozdrów go od nas.
Widzicie? Dobrze, pozdrowię od całego YouTube'a.
Ta, na pewno.
Dziękuję.
Więc ja się żegnam i idę. Cześć, pa, do widzenia.
Czym, czym się ramy?
Spajki, nim się dojdziesz, to już zapomnisz.
<laughs>
Dobra, zapomnę, gdzie Krzysiu ma kanał. Dobra, na razie.
Ło!
Elo.
Co ty żeś zrobił?
Nic.
User left your channel.
Dlaczego te belki wszystkie tu przyleciały?
No nie, widzisz? Czarna magia. <laughs>
Duzetor ten chodzi? Nie, myślałem. Jak dziwny dźwięk się zrobił. Nie wiem, czy to się będzie opłacać tu.
Pierwszego ci wyjdą cztery walki.
Ja sobie zapiszę pytanie do Luftiego, bo zaś zapomnę.
Baliki? Jakie pytanie znowu? Ło! Co ty żeś zrobił, Chmielu?
Nie. Powiem ci potem po odcinku.
Aha. Mój traktor przed chwilą był w powietrzu.
Bo nie chcę teraz...
A, a proszę.
Nie chcę teraz mówić, bo potem będzie, że ten...
Aha, dobra.
Że nagrywasz wcześniej, a potem tego nie wstawiasz.
Aha, to rozumiem.
Tak, wszyscy wiedzą, że nagrywamy.
No ja to zawsze tak jest.
<laughs> Tydzień wcześniej.
Ja nie nagrywam dzień na dzień. Nie, to tak się nie da. Że sobie pozbieram to.
Ale ten debil jedzie powoli. Uff.
No niestety, no co ty byś chciał, że to wszystko szybko takie.
Mało, dwadzieścia cztery tony. dwadzieścia osiem.
Weź jeszcze to, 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 to wrzuć to, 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 to trawę, jakbyś mógł.
Ty jedziesz brać prasę na okrągłej i prasujesz.
Nie wiem właśnie.
Bo kurde, trochę tego... Bo w sumie kiszonka za chwilę będzie.
I tak trzeba mieć siano, no nie?
Nie mamy parę.
Co my nie mamy?
To my... Czekaj, siano mamy chyba.
Siana nie mamy, mamy tylko samo słomę. Słoma jest jeszcze z tamtych żniw. No nie wiem, najwyżej ludzie w komentarzach napiszą, co mamy robić. Więc fajnie jakbyście napisali to y, dosyć szybko, bo będziemy mogli sobie nagrywać na spokojnie. No, czy pracujemy sobie na rolkę, czy robimy sobie kostkę z tego też i ogólnie. Jeśli będziemy kostkę robić, to to poza odcinkiem to już zrobimy i damy tutaj do krów to wszystko, tak więc no, no co, kochani, dziękuję wam serdecznie za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało, no i zostawcie łapkę w górę, no o, o, o. No tyle, tyle wam powiem i dziękuję wam serdecznie jeszcze raz i do zobaczenia, cześć i czołem.
O.
Na razie.